Klient nasz pan to zasada znana w handlu od lat. Dla firmy Jóźwiakowski klient jest dobrym znajomym, gościem, kimś, z kim warto się spotkać prywatnie, porozmawiać, wspólnie się pobawić. Okazją do takich spotkań są coroczne festyny organizowane tradycyjnie na początku jesieni.
My działamy na tak wielkim terenie, bo naprawdę działamy na tych 5 powiatach, to ci ludzie nawet nie znają firmę, szefostwa, czy tą firmę, oni też chcemy się pokazać, bo to jest, my mamy te sklepy paszowe, które wożą po iluś powiatach, tak? To oni jadą i dotrą. A teraz jak ci ludzie tu do nas przyjadą, zobaczą, jak my tutaj jest. Ja dzisiaj będę też im tłumaczył, co my mamy nowego, jakieś nowości, co tu co im będziemy proponować. I dlatego myślę, że to, co my robimy, to jest bardzo potrzebne, dlatego, żeby mieć ten bliski kontakt, żeby oni do nas mieli śmiałość.
Na imprezę zorganizowaną w siedzibie firmy w Damasławku przyjechali klienci, którymi są rolnicy z okolicznych powiatów. Mogli się spotkać nie tylko z właścicielem i pracownikami firmy Jóźwiakowski, ale również z przedstawicielami producentów pasz i maszyn rolniczych.
Zawsze człowiek się coś dowie, rozerwie się trochę, pogada z ludźmi i jest wesoło zawsze.
Można by spotkać się, porozmawiać, bierzemy, kupujemy paszę od pana Jóźwiakowskiego. Także po prostu, żeby po prostu się spotkać i jeden dzień odreagować od całej pracy rolniczej takiej. Dlatego dzisiaj przyjechaliśmy.
Porozmawiać można z przedstawicielami odnośnie pasz, doradzić może, co zmienić, co poprawić w żywieniu na przykład zwierząt.
A rodzina jak się bawi przy okazji?
Bardzo dobrze. Z córką przyjechałem i z narzeczoną tutaj i bardzo dobrze się bawimy.
Rolnicy przyjechali z rodzinami. Organizatorzy przygotowali bowiem atrakcje dla wszystkich.
Jak każdego roku, już od wielu, wielu lat przyjeżdżam z rodziną, ponieważ jest tutaj organizowana impreza integracyjna. Jednocześnie dzieci mogą się pobawić, spotkać z kolegami, z koleżankami, a mój mąż, jeżeli jest, może dowiedzieć się czegoś nowego o produktach oferowanych tutaj przez firmę.
Wujka, ciotki, brata z żoną i ich dzieci. Mucha, mucha w mucholocie, jak w prawdziwym samolocie. Do Krakowa sobie leci, a za oknem słonko świeci.
Na stoiskach gastronomicznych nie zabrakło pysznego jadła i napitków. O najmłodszych zadbał klaun Edek i jego ekipa.
Jakieś dzieci doszły, zapraszam do mnie szybciutko. Uwaga, na samym początku rączki wysoko do góry podnosimy, wysoko, wysoko, ręce wysoko. Kładziemy na ramiona, do przodu, robimy długi pociąg. Dobra, jedziemy pociągiem, słuchajcie, jedziemy, jedziemy. Nóżki wysoko podnosimy. Julian wyżej i lecimy.
Jedziemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy.
Przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji, czyli pokaz iluzji dla dzieci przede wszystkim. Jest duża maskotka króla Juliana, modelowanie balonów, czyli małpie zoo, duże bańki mydlane, małe bańki, zamek dmuchany, jest też również rodeo. Oczywiście zabawy z chustą Klanza, tunel animacyjny, drobne nagrody dla dzieci w postaci pieczątek, naklejek.
Zainteresowani jeździectwem mogli postawić pierwsze kroki w siodle.
Dobra, widzisz? Trzymaj się córka. Jedziemy, tak? Okej.
Przygotowaliśmy oprowadzanki na kucyku. Jak widać Pepa, doświadczony kucyk, który zna dzieci, ma 16 lat, pracuje na co dzień z dziećmi, startuje w zawodach, jest doświadczona. Oprócz tego jest bezpieczna, więc dlatego ten koń został wybrany po to, żeby oprowadzać te dzieci dzisiaj tutaj.
Uśmiechnięte dziecięce buzie potwierdzały, że zabawa była udana.
Wszystkie atrakcje są najlepsze.
Jest tu zabawa, można wygrać pieniądze na byku.
Jest bardzo fajnie i jest dużo zabaw dla dzieci, nie tylko.
A jakie atrakcje tobie się najbardziej podobały?
Najbardziej mi się ten byk podobał i ta zjeżdżalnia.
Uwaga, zaraz zobaczymy, czy tam się w ogóle udało. Słuchajcie, sznurek jest sztywny. Uwaga, i jeszcze raz, mocno dmuchamy, żeby ten sznurek odmrozić. Mocno, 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 mocno. Ale jeszcze mocniej. I uwaga. Sznurek jest znowu luźny.
Dzieci w konkursach wygrywały drobne upominki. Ich rodzice mogli liczyć na poważniejsze nagrody. Wśród najlepszych klientów firmy Jóźwiakowski rozlosowano kilkadziesiąt cennych prezentów. Były wśród nich sprzęty gospodarstwa domowego, narzędzia i akcesoria rolnicze.
Pan Janusz Adamski. Pan Janusz Adamski.